Permakultura to jest taka bardzo ciekawa opcja, która uczy nas, jak sobie budować bardzo odporny budżet domowy. Bo owszem, ja nie zarobię, wiesz, dziesiątek tysięcy złotych na sprzedaży jednego plonu, ale zarobię całkiem niezłe pieniądze na sprzedaży 15 różnych plonów. I to będą sadzonki drzew, i to będą sadzonki traw, to będą po części jakieś warzywa, to będą grzyby, to będzie trochę zysku ze sprzedaży kurzych jaj świeżych i wtedy jakby nagle okazuje się, że po pierwsze, jeżeli jakaś z tych rzeczy ci w danym roku nie wypali, to nie jesteś skończony, nie zbankrutowałeś. Jeżeli mój sąsiad ma 10 hektarów żyta i w to żyto wejdzie mu sporysz i nie będzie w stanie sprzedać tego żyta, no to on już jest skończony. On nie spłaci kredytu, nie odrobi tej straty, którą musiał włożyć w nawożenie, w przygotowanie gleby i dla niego to już jest sezon w plecy, wiesz. To jest bardzo duży dramat. Bardzo często całe gospodarstwa w ten sposób się załamują. Jeżeli ja mam bardzo zróżnicowany dochód z różnych elementów mojego siedliska, no to wtedy jak mi jakaś rzecz nie wypali, to mam zawsze 5 innych, które mi wyjdą. I wtedy z nich mam dochód, wiesz. I jeżeli jeszcze do tego dołożę takie usługi, które świadczę w postaci projektowania permakulturowego, czy w postaci doradztwa, które prowadzę też dla innych ogrodników, rolników, no to wtedy mój budżet wygląda całkiem nieźle. Wiesz, ja od 2013 roku cały czas zarabiam też na to, żeby móc sobie kupić kolejne hektary ziemi. Małą łyżeczką też się można najeść. Jest takie powiedzenie. I jeżeli masz tych małych łyżeczek 10, to możesz się najeść bardzo dobrze. Więc o to tutaj chodzi. To jest właśnie podstawa permakultury.